Słowo kryzys, słowo zmiana, słowo niepewność to słowa, które są w tej chwili przez wszystkie możliwe media i przez wszystkie osoby, które są w ogromnym lęku, niepewności dzisiaj odmieniane. I w związku z tym, że ostatnio przygotowywałam się do rozmowy, do wywiadu z jedną z osób, która poprosiła mnie o to, żebyśmy porozmawiały o kryzysie, to chciałabym dzisiaj ten temat troszeczkę rozwinąć i tak po swojemu w paru słowach powiedzieć, jak ja ten temat widzę, być może ten materiał Tobie pomoże, jak radzić sobie właśnie w wszelkiego rodzaju kryzysach i jak na różne rzeczy tutaj odpowiadać. Więc niniejszym Tobie, Leno Wachowiak, dziękuję za inspirację i opieram ten nasz dzisiejszy materiał YouTube'owy i podcastowy na zagadnieniach, o których rozmawiałyśmy, bardzo króciutko i bardzo konkretnie. Mianowicie przede wszystkim, czym jest słowo kryzys? Każdy z nas kryzys odbiera zupełnie inaczej. Dla kogoś kryzysem będzie, jeżeli skończą mu się pieniądze na koncie, dla kogoś kryzysem będzie sytuacja, w której skończą mu się klienci, a dla kogoś kryzysem będzie kryzys w związku. Dla mnie kryzys to sytuacja nowa, sytuacja, w której nie panuję nad okolicznościami, w której pojawiają się rzeczy, którymi wcześniej się nie zajmowałam. I kryzys to chyba też taka sytuacja, w której nie za bardzo wiem, jak postąpić, nie za bardzo wiem, co zrobić. I oczywiście najważniejsze jest to, żeby kryzys zauważyć, czyli żeby nie przegapić momentu, w którym ten kryzys zaczyna się pojawiać. Gdybym pomyślała sobie o kryzysie w związku, w takiej relacji partnerskiej mąż, żona, czy kryzysie w relacji z dzieckiem, czy z partnerem biznesowym, to dla mnie taki kryzys miałby dwa wydźwięki. Po pierwsze, że coraz częściej nie zgadzamy się w bardzo wielu różnych materiach, w których wcześniej się ze sobą zgadzaliśmy. A po drugie, kiedy zaczyna następować niema cisza i milczenie, czyli sytuacja, w której już nam się nie chce o tym rozmawiać. Dla mnie są to takie dwa elementy kryzysu, na które myślę, że warto zwrócić uwagę, więc jeżeli zauważysz, że one się dzieją czy w Twojej relacji, czy też w Twoim biznesie, no to być może to jest dobry moment, żeby na to zwrócić uwagę. Bardzo często jestem pytana o to, które sytuacje w moim życiu biznesowym były największymi kryzysami w moim życiu osobistym. W moim życiu osobistym największą sytuacją kryzysową był moment, w którym odszedł, umarł mój brat po 6 dniach choroby. To był kryzys, którego... Dlaczego to był kryzys? Dlatego, że ja nigdy wcześniej nie doświadczyłam takiej sytuacji i nie miałam na to żadnego rozwiązania, żadnego patentu. Tak naprawdę nie wiedziałam nawet, co mam z tą sytuacją zrobić i jak się w niej zachować. Do tego dochodziło bardzo wiele uczuć, bardzo wiele emocji, brak racjonalnego wytłumaczenia sytuacji, brak zrozumienia, no i też brak możliwości poradzenia sobie z tą sytuacją kryzysową. Wtedy jeszcze nie rozumiałam do końca, że to nie o tą sytuację chodzi, tylko o mnie, jak ja sobie w niej poradzę.
Natomiast jeżeli chodzi o sytuację biznesową, no to takim elementem, takie dwa elementy kryzysu miałam, a kiedy kończyliśmy budowę naszego budynku firmowego i firma, o której sprzedałam swój poprzedni biznes, zapomniała za ten biznes zapłacić i stanęłam w obliczu sporego wyzwania finansowego. Czyli musiałam dokończyć wyłożenie kostki wokół budynku za grube kilkadziesiąt tysięcy, a ja po prostu fizycznie nie miałam pieniędzy, które miałam mieć. I to była taka sytuacja kryzysowa, czy się wtedy poddam, czy się położę pod kołdrę i zacznę płakać i powiem, ojej, sytuacja jest beznadziejna, świat niesprawiedliwy, ludzie są oszustami, czy też w sytuacji kryzysowej zadziałam. No, wtedy akurat wyszło tak, że położyłam się do łóżka, popłakałam pół godziny, a potem wstałam i zaczęłam zastanawiać się, co ja mogę zrobić, żeby to po prostu, żeby tą kostkę położyć <laughs> i żeby móc za nią zapłacić, więc to była ta sytuacja kryzysowa. A kolejny kryzys chyba taki już dużo mniej bolesny, wbrew pozorom, a dający dużo bardziej takich informacji na zasadzie ciekawe. A to była sytuacja pandemiczna w marcu 2020, kiedy z dnia na dzień zniknęły z kalendarza wszystkie umówione terminy szkoleń, sesji. Sesje się szybko zresztą pojawiły z powrotem, ale przede wszystkim szkoleń i to była też taka ciekawa sytuacja biznesowa, kryzysowa niewątpliwie, ponieważ znowu nowa. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że czasami ludziom się wydaje, że jeżeli działasz w biznesie już dość długo, a u mnie to już blisko 25 lat, to kryzysy musiały mnie omijać, skoro jestem tu, gdzie jestem, a rzeczywistość taka nie jest, te kryzysy się po prostu pojawiały, tylko kwestia, jak sobie z tymi kryzysami radzić. No i teraz kolejna bardzo ważna rzecz, czy da się na kryzys przygotować? No, da się przygotować na każdy kryzys, który jest kryzysem już znanym z przeszłości, ponieważ możemy zapobiec, tak? Szczególnie jeżeli nasz mózg ma silnie rozwinięte kresomózgowie, czyli ze struktogramu nasz niebieski mózg, no to my w ogóle w sytuacjach, które się pojawiają, od razu szukamy planu B, planu C, planu D. I jeżeli nam się sytuacja kryzysowa pojawia po raz kolejny, no to my już wiemy, jak tej sytuacji możemy zapobiec, tak? Czyli co możemy zrobić na przyszłość, żeby ona się więcej nie pojawiała, jak możemy postąpić, jak możemy się zachować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli sytuacja kryzysowa jest nowa, no to my nie do końca mamy na nią patent, nie do końca wiemy, jak sobie z nią poradzić. Więc w takich właśnie sytuacjach, kiedy coś pojawia się po raz pierwszy, no to nie do końca mamy rozwiązanie, więc to jest w porządku. Ja nie rozumiem nigdy, czemu ludzie się tym frustrują, się denerwują, no po prostu okej, spotyka mnie to pierwszy raz w życiu. Pamiętam taki artykuł czytałam w którejś z gazet i matka do córki powiedziała, do córki, która nie wiedziała, jak zareagować, mówi do niej, a który teraz żyjesz? Ona mówi, no świadomie to pierwszy. To skąd masz wiedzieć?
No więc mamy prawo nie wiedzieć, jak zadziałać w sytuacji kryzysowej, trudnej, niepewnej, dla nas zaskakującej. Wszystko jest w porządku. Chodzi o to, żeby uczyć się na kryzysach, na okolicznościach, które się już pojawiły i żeby na przyszłość więcej te kryzysy nas nie dopadały. Więc jeżeli nie wiesz, no to po prostu wypisz wszystkie metody, wszystkie sposoby, dzięki którym być może będziesz mógł, czy będziesz mogła znaleźć tutaj jakby rozwiązanie właśnie takiej sytuacji. Kolejna rzecz, takie kolejne pytanie, czy można nauczyć się na kryzys reagować z mniejszymi emocjami niż robimy to do tej pory? No pewnie, że można, bo mówią, że to trening czyni mistrza. I jeżeli spotykamy się z różnymi kryzysowymi sytuacjami więcej, częściej i one się pojawiają i nas zaskakują, to też nasza skóra robi się grubsza, mówiąc kolokwialnie, i na każdy kolejny kryzys mówimy, kolejna sytuacja, kolejna sprawa do załatwienia, kolejny problem, jeżeli chcemy to tak nazwać, kolejna lekcja, kolejne doświadczenie, jak chcesz, możesz nazwać tą sytuację. Ja wierzę głęboko w to, że jeżeli tych kryzysów jest coraz więcej, to my też łatwiej i szybciej sobie z tymi kryzysami radzimy. Oczywiście w zależności od tego, na jakim poziomie też wiedzy o sobie przede wszystkim jesteśmy. Dlatego ja tak chętnie i tak dużo mówię o tym, naucz się siebie, zrozum siebie, zrozum swój mózg, jak on działa. Wiecie, moją wielką misją jest to, żeby ludzie naprawdę rozumieli siebie. Odkąd ja poznałam, jak działa mój mózg, to po prostu kompletnie inaczej widzę świat. Mam dużo więcej spokoju, dystansu, świadomości. Już rozumiem, dlaczego się emocjonuję, rozumiem, dlaczego czasem mi się zdarza w życiu jakimś tam cholerą albo jeszcze mocniej rzucić, albo dlaczego czasem ryczę po prostu, dlaczego tak trudno jest mi planować, układać długofalowe strategie, dlaczego kocham spontaniczne zachowania, dlaczego do takiego nagrania jak to przygotowuję się głównymi punktami, a nie potrzebuję szczegółowego scenariusza, żeby się do niego przygotować, w przeciwieństwie do mojego męża czy moich partnerów biznesowych. Bo jak rozumiesz siebie, to też rozumiesz, dlaczego reagujesz na różne sytuacje kryzysowe w taki, a nie inny sposób. No i też takie pytanie, takie dwa elementy, które tutaj jeszcze chciałabym wziąć pod uwagę, to to, żebyśmy nie wyolbrzymiali sytuacji kryzysowych. Wiecie, no są tacy, którzy z igły widły potrafią zrobić. Dramat życiowy po prostu z maila, który nie dotarł. Albo dramat życiowy z tego, że się spóźniliśmy i nikogo nie uprzedziliśmy, bo nam się jeszcze telefon rozładował. Ojej, na pewno są tak trudne sytuacje kryzysowe, z których się nie da wyjść. Ja zawsze powtarzam, że nie ma takiego bagna, z którego się nie da podnieść, nie da się wyjść. Zresztą jedna z moich znajomych, Laura, napisała książkę, że nie ma takiego bagna, z którego się nie da wyjść. Ja bardziej patrzę na tą sytuację w takich jakby okolicznościach, że Im więcej sytuacji trudnych, kryzysowych się pojawia, to jest łatwiej nawet te, które potem będą, no mówiąc kolokwialnie, ogarnąć. Też myślę, że nie ma sensu wyolbrzymiać kryzysów, robić wielkich afer, tak zwanych, przepraszam za to sformułowanie na tym kanale, gówno burzy. Po co? Świat wokół nas jest na tyle potrzebujący od nas bycia gotowym na wyzwania, że po co sobie jeszcze więcej robić wyzwań, wyolbrzymiając sytuacje kryzysowe. No i też czego nie robić albo co robić, kiedy sytuacja kryzysowa się pojawi, czyli jak reagować na kryzysy. No ja już dzisiaj mogę powiedzieć wprost, że kiedy pojawia się coś, co mnie zaskakuje, coś, co uznaję za sytuację kryzysową, to pierwsza rzecz, którą robię, to nie reaguję emocjonalnie. Wcześniej natychmiast reagowałam emocjonalnie. W tej chwili mówię sobie, okej, dobra, przyszło pismo z Urzędu Skarbowego, że mam im do zapłacenia X kasy, nie wiem dlaczego, nie wiem skąd, nie rozumiem, więc wcześniej po prostu byłaby panika, krzyk, Boże, co, jak, a teraz myślę sobie, dobra, okej, kto może mi na to pytanie odpowiedzieć? Pytam mojej księgowej, która jeżeli nie zna odpowiedzi, mówi sobie, dobra, kto może mi na to pytanie odpowiedzieć? No Urząd Skarbowy może mi na to pytanie odpowiedzieć, co się stało, o co tam chodzi? No więc robię zamówienie wizyty w Urzędzie Skarbowym i jadę na pierwszy możliwy termin, żeby się dowiedzieć skąd, co, jak, gdzie, kiedy. I jeżeli okazuje się, że to jest rzeczywiście sytuacja, na którą nie mam wpływu, no to reaguję. A bardzo często okazuje się, że to była sytuacja kryzysowa, która kryzysem nie była, wynikała po prostu z pewnych niejasnych okoliczności, niejasnych sytuacji. Druga rzecz w kryzysie, ja jestem zwolenniczką działania, a nie chowania głowy w piasek i nie zamiatania problemu pod dywan, bo to tylko oznacza, że wbrew pozorom będziemy eskalować sytuację kryzysową. Więc zawsze powtarzam, jeżeli komuś nie zapłaciłeś pieniędzy w terminie i wiesz, że nie zapłacisz ich w terminie, to nie uciekaj od odebrania telefonu, od odpisania na maila, czy od spotkania z tą osobą, tylko patrząc jej w oczy, powiedz jej, wiem, tak, ta sytuacja się zdarzyła, mam tak naprawdę. Chwyć za tą słuchawkę, powiedz, nie zapłacę, nie mam, potrzebuję więcej czasu. Przed 15, właściwie 13 dokładnie laty, właśnie takie podejście do kryzysu uratowało Instytut Colina Rose, szybkiangielski.pl, którego mam przyjemność być udziałowcem, od totalnej likwidacji marki, likwidacji firmy. Właśnie to, że w sytuacji kryzysowej zamiast uciekać od problemu, to w ten problem weszliśmy i zaczęliśmy się nim zajmować. Czyli uważamy na emocje, reagujemy, No i szukamy źródeł, dzięki którym możemy tę sytuację kryzysową rozwiązać. A jak nie ma pomysłu, nie ma okoliczności, to zawsze można zrobić tak, jak mawiała Scarlett O'Hara w Przeminęło z wiatrem. Pomyślę o tym jutro, teraz idę spać, pomartwię się tym jutro. Wiecie, sen tak powoduje, że bardzo resetuje się nasz mózg, że następnego dnia, być może rano przyjdą bardzo fajne pomysły, bardzo fajne rozwiązania, więc ja jestem za tym, żeby sytuacje kryzysowe brać na miękko, ze spokojem, z działaniem i zgodnie z maksymą, którą od wielu lat wyznaję. Miej cierpliwość, wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe. Tak też bym podchodziła do kryzysu. A podziel się, jeżeli miałeś jakieś sytuacje kryzysowe, być może któryś z tych elementów zabierasz dla siebie. Jestem bardzo ciekawa, jak ty sobie radzisz z kryzysem i jeżeli wiesz, że ktoś jest w tej chwili w kryzysie, to albo przyślij go do mnie na sesję neurocoachingową, pomogę, albo wyślij mu to nagranie, albo idź z nim na kawę, jak trzeba, nie tylko na kawę, albo po prostu podsuń mu książkę, w której być może jest rozwiązanie podobnych problemów. Nie ma nic prostszego niż łatwiejszego, niż właśnie podesłanie komuś takiego źródła. Dziękuję, że tutaj jesteście. Jestem głęboko wdzięczna, że teraz oglądasz ten materiał, że jesteś na końcu i że jesteś tutaj ze mną, bo ja to robię tak po prostu, żeby podzielić się tym, co mi w sercu i w duszy gra. Dziękuję Ci bardzo, ściskam mocno.